Przeszedłem już przez chyba wszystkie zatyczki do uszu, jak dotąd żadne mi się nie sprawdziły, ale chyba w końcu trafiłem na takie, które mi pasują. I z góry mówię, że to nie jest żaden sponsorowany materiał, po prostu bardzo dużo osób mnie prosiło o znak, jak już znajdę coś dobrego. I tutaj w tle chyba powinienem puścić jakieś chóry anielskie, bo to była naprawdę niesamowita przeprawa. Są to zatyczki Oropax i można je kupić w każdym Rossmannie, tak myślę, w granicach około 35 zł. Jajka mi się zaczęły gotować. Są one wykonane z formowalnego silikonu, są wielokrotnego użytku i przede wszystkim jak się je formuje, to one się nie kleją bardzo na palcach. W sensie na palcach nie pozostaje takie nieprzyjemne uczucie klejenia jak po woskowych. Mój problem ze wszystkimi zatyczkami do uszu był taki, że bardzo bolały mnie uszy i też nie widziałem jakiegoś super tłumienia tych hałasów. Hałasów, czytaj chrapanie mojego faceta. I te zatyczki może też jakoś super nie tłumią tego chrapania, ale tłumią je na tyle, że nie jest ono dla mnie drażniące, a to już jest naprawdę ogromny wyczyn. A przede wszystkim nie bolą od nich uszy. W opakowaniu jest ich 4 pary. Są ich 4 pary. Są 4 pary, po prostu. Są 4 pary. I jedna para starczy mi na około kilka dni używania, więc można powiedzieć, że jedno opakowanie starcza mi na około plus minus miesiąc. Mają dobrą przyczepność do ucha, bo one nie dość, że nie wypadają z ucha, to wiadomo, rano już są troszeczkę tam w środku może powyginane, ale nie na tyle, żeby one, wiecie, nadal jakoś nie tłumiły tego hałasu, bo tłumią, co kochanie. Sam nie byłem przekonany do formowalnych zatyczek, ale przekonałem się serio. Więc jeżeli nie macie z tym problemu, to polecanko.